Mecz Arsenalu Londyn z Manchesterem United i słynne osiem bramek. Jak już na chłodno to ocenisz?
Niezadowolony. Teraz pytanie o kadrze, proszę.
Miałeś szansę przy którejś z, tym, z tych bramek? Jeszcze będziemy drążyć?
Tak, poproszę o pytanie o kadrze.
Nie, powiedz przede wszystkim, jak się trzymasz bo po takim, po takim, po takim nokaucie, jak się podnieść?
W porządku, o tyle dobrze, że, że od razu następnego dnia wyjechałem na kadrę, więc jestem skupiony na, na meczach reprezentacji. A będzie czas na jakąś analizę tego spotkania, ale, ale a wolę, wolę to postawić za sobą i skupić się na najbliższych meczach kadry.
Reszta kolegów z drużyny musi korzystać z psychologa klubowego?
Nie wiem, poproszę pytanie o kadrze.
Robert Lewandowski na razie jeszcze nie wznowił treningów, ale jak wznowi, będziesz uważnie przyglądał się jego strzałom w kontekście meczu Arsenal-Borussia Dortmund.
A jak najbardziej, nie ukrywam, że, że e, z grupy jestem całkiem zadowolony, ale, ale zespół, który wylosowaliśmy z czwartego koszyka, e, jest najcięższy, z których mogliśmy wylosować, więc, e, więc byłem lekko zawiedziony. E, ale z drugiej strony fajnie zagrać z kolegami z reprezentacji, a wierzę, że, że jesteśmy w stanie tę grupę wygrać, więc nie mogę się doczekać pierwszego meczu.
Wojtek, znowu mecz reprezentacji, znowu ten, w którym zagrasz, obrona będzie w innym składzie zupełnie niż, niż wcześniej. Przyjeżdża Marcin Wasilewski na prawą obronę. To chyba nie pomaga taki brak stabilizacji w tej, w tej formacji, tym bardziej, że dwumecz jest bardzo ciężki.
Ciężko mi powiedzieć. Najważniejsze, żeby, żeby bez względu na to, kto gra, żeby, żeby zawodnicy grali na wysokim poziomie. A ja wierzę, że, że wszyscy zawodnicy, którzy będą grali i którzy są tutaj, są dobrymi obrońcami, także, także nie ma to większego znaczenia. Oczywiście fajnie by było, gdyby, gdybyśmy mieli tą, tą formację defensywną bardziej ustabilizowaną, ale, ale są kontuzje, są wahania formy, wiadomo, że to zawsze się będzie zmieniało, ale, ale mam nadzieję, że, że wyjdzie dobrze.
Pierwszy jest mecz z Meksykiem, potem, potem, potem Niemcy. Takich rywali no, w, na przestrzeni czterech dni Polska nie miała w trakcie tych przygotowań do Euro.
To prawda, ale na szczęście mój worek z bramkami się już zamknął na, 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 ten, na, ten, na ten tydzień, na ten miesiąc. E, także, także wierzę, że, że będzie dużo lepiej niż, niż w niedzielę na Old Trafford.
Tata puścił kiedyś siedem.
E,
Z Bayernem. Z Bayernem.
no to, to ja, ja go przebiłem. Aż nie ukrywam, że nie planowałem tego, ale, ale tak wyszło, tak wyszło i, i ja myślę, że, że teraz już, już, już to się na pewno nie powtórzy.